Cześć. Z tą dziewczynką to dawno nie było filmu. Właśnie chodzę teraz tutaj u nas i patrzę, z którym kucykiem nie, da, nie ma, dawno nie było filmów i skręcę z nimi filmy. To jest Henia. Henia u nas jest, nie wiem, ile ty jesteś, ty jesteś babcią u nas ile? Ze trzy miesiące albo cztery. Henia jest taką staruszką, ma kopytka po ochwacie, słabo chodzi, ale humor jej dopisuje. O, zobaczcie, jaki okrągły brzuszek. Był u niej kowal. Przyjeżdża tam raz na jakiś czas jej to przyciąć, ale generalnie słabo będzie chodziła tak. No, biegać to jeszcze już nie będziesz, co? Ale na potrzeby tutaj takiego chodzenia po łączce to jest ok. Także chcieliśmy jeszcze raz podziękować z Henią tutaj za to wszystko, za to, że tutaj jest. I ma Henia ma nowego kolegę, też takiego dziadka, oni się dobrali, tak? To jest właśnie Heni chłopak, Franio. Chodzą sobie tutaj we dwoje po podwóreczku, tak? Jak takie dwa staruszki. Pozdrawiamy ze Starego Polesia. Życzcie Heni, żeby, żeby, no nie wiem, no żeby miała takie zdrowe kopytka, żeby mogła biegać. Czasami się cuda zdarzają. Może i ty zaczniesz kiedyś biegać. No czy jest postęp, tak by lepiej chodzi niż chodziła, no ale tak bez rewelacji, bo jest po, po mocnym ochwacie.